Witajcie, dziś zapraszam Was na trzeci odcinek naszego małego cyklu. Tym razem omówimy sobie 10 rzeczy, których nie było w filmie Harry Potter i Więzień Azkabanu. Tradycyjnie na początek zachęcam Was do zasubskrybowania tego kanału. Dzięki temu nie przegapicie kolejnych naszych materiałów. A teraz zaczynamy! Więcej hipogryfów. Na pierwszej lekcji Hagrida mamy do czynienia z hipogryfem. Uczniowie stają oddaleni od majestatycznego zwierzęcia, podczas gdy Harry korzysta z lekcji na całego i nawet lata sobie na nim wokół błoni Hogwartu. Co w tym czasie robi reszta uczniów? Stoi i czeka? W książce Hardodziob nie jest jedynym hipogryfem obecnym podczas zajęć, a uczniowie są dużo bardziej zaangażowani w lekcje. No i sam Harry nie zalicza spektakularnej przejażdżki. Ot jedynie krótki, stresujący lot, który z całą pewnością mu się nie podoba. Lekcje Lupina. Ekranizacja bardzo poskąpiła nam lekcji z najlepszym nauczycielem obrony przed czarną magią, jakiego Harry kiedykolwiek miał. W filmie widzimy jedynie starcie z Boginem, podczas gdy książkowe opisy lekcji Lupina niejednokrotnie wywoływały w czytelniku zazdrość, że sam nie może wziąć udziału w takich zajęciach. Czerwone kapturki, druzgotki czy wodniki Kappa to tylko kilka z wielu fantastycznych stworzeń, które sprowadzał na swoje lekcje profesor Lupin. Jako ciekawostkę dodam, że wodnika Kappa mieliśmy okazję zobaczyć na ekranie w drugiej odsłonie Fantastycznych Zwierząt, w Zbrodniach Grindelwalda. Sir Cadogan. Portret szalonego rycerza, który w pewnym momencie zastępował grubą damę na stanowisku strażnika wieży Gryffindoru, miał pojawić się w filmie, ale ostatecznie sceny z udziałem Sir Cadogana mogliśmy zobaczyć jedynie w dodatkach. A szkoda, bo Sir Cadogan to barwna postać, która niejednokrotnie pomagała Harry'emu i jego przyjaciołom, choć zdecydowanie częściej przyprawiała ich o ból głowy. Błyskawica. Film kończy ujęcie Harry'ego, który wystrzeliwuje w niebo na nowej miotle otrzymanej od Syriusza Blacka. Śmiechom i radości nie było końca. Tymczasem w książce Błyskawica, czyli super wyścigowa miotła, pojawia się dużo wcześniej. To prezent od anonimowego darczyńcy, który Harry otrzymał na Boże Narodzenie. I który bardzo szybko stracił, ponieważ Hermiona zgłosiła fakt otrzymania przez Harry'ego drugiej miotły profesor McGonagall. Bynajmniej nie zrobiła tego z zazdrości. Dziewczyna obawiała się, że miotłę przysłał Harry'emu Sirius Black i że może być ona zaczarowana. Wobec czego błyskawica została Harry'emu skonfiskowana i poddana serii testów, by sprawdzić, czy w istocie nie została ona przeklęta. Została zwrócona właścicielowi, kiedy pomyślnie zdała wszystkie testy. PS. To naprawdę Sirius wysłał mu tę miotłę. Lekcje Patronusa. Oglądając film można uznać, że Harry osiąga wszystko bez szczególnych starań. Ba, nawet niezwykle zaawansowane zaklęcie Patronusa chłopak opanował w ciągu jednych zajęć. W książce nie było tak kolorowo. Nauka zaklęcia Expecto Patronum była długa i wykańczająca, a efekty bardzo mizerne. Szkoda, że film wolał się skupiać jedynie na sukcesach Harry'ego, pomijając przy tym cały trud i wysiłek, który ten wkładał w osiągnięcie celu. Cho Chang. Filmy znowu nas oszukały. To nie była miłość od pierwszego wejrzenia i Harry nie od razu zapragnął zaprosić atrakcyjną Azjatkę na bal bożonarodzeniowy w Czarze Ognia. W książce poznajemy Cho Chang już w więźniu Azkabanu, kiedy Harry rozgrywa przeciwko niej mecz Quidditcha.
Chłopak jest do tego stopnia oczarowany dziewczyną, że trudno mu skupić się na grze. Brak mu agresji i zaparcia. Dopiero otrzeźwiony przez kapitana drużyny, Oliwiera Wooda, otrząsa się z uroku i zaczyna grać jak należy. Fałszywi dementorzy. W filmie jedynym fałszywym dementorem, którego spotykamy, jest Bogin. Tymczasem w książce mieliśmy do czynienia jeszcze z innymi podrobionymi dementorami. To ślizgoni, chcąc wytrącić Harry'ego z równowagi, wtargnęli na boisko przebrani za demoniczne postaci. Harry, który na tym etapie był już po kilku lekcjach Patronusa z Lupinem, rzucił na nich zaklęcie, co przeraziło przebierańców. Ostatecznie okazało się, że to Malfoy, Crabbe, Goyle i Flint chcieli wystraszyć Harry'ego i wyłączyć go z gry. Zamiast tego jednak sami najedli się strachu, a dodatkowo zarobili szlaban od profesor McGonagall. Puchar Quidditcha. Ciągle słyszymy o Quidditchu, widzimy góra jeden mecz na film i basta. To by było na tyle. Ekranizacje na ogół serwują nam pierwsze rozgrywki, zupełnie pomijając kolejne. Fakt, że Harry sam dotarł tylko raz do finałowego starcia, ale za to z jakim finiszem. Szkoda, że film nie pokazał finałowego meczu, jaki został rozegrany w więźniu Azkabanu, a który zakończył się spektakularnym zwycięstwem Gryffindoru. Historia Huncwotów. Film poskąpił nam również historii twórców słynnej mapy, która pozwalała wędrować niepostrzeżenie po Hogwarcie i jego okolicach. W książce znajdziemy całą genezę powstania mapy oraz historię Huncwotów, jej twórców, czyli Jamesa Pottera, Siriusa Blacka, Remusa Lupina i Petera Pettigrew. A jest to historia, którą naprawdę warto poznać. Świstoświnka. Nie zapominajmy o małej szalonej sówce, którą Ron otrzymał od Syriusza w ramach rekompensaty za stratę szczura. W filmie sówki nie uświadczymy, a co za tym idzie, nie poznamy dalszych perypetii z nią związanych. I to już wszystko na dzisiaj. Dajcie znać, czego wam zabrakło w filmowej wersji trzeciego tomu przygód Harry'ego Pottera, a ja już teraz zapraszam was na czwartą odsłonę. 10 rzeczy, których nie było w filmie Harry Potter i Czara Ognia. Już w przyszłą środę. Trzymajcie się ciepło. Cześć!